Dzień dobry, witam Cię serdecznie w mojej ezoporadzie dnia w pigułce na piątek jedenastego marca. Ja jestem terapeutką reiki oraz astronumerologiem Ewa H L. Zatem zaczynamy. Księżyc dzisiaj mamy w, w raku, natomiast wibracje numerologiczne, kody numerologiczne, które w dniu dzisiejszym będą nas wspierać, bądź też będą chciały nam zrobić psikusa. Jest to wibracja mistrzowska, trójka oraz szóstka, a także dwójeczka. I co tutaj w dniu dzisiejszym się wydarzy? W dniu dzisiejszym przede wszystkim należałoby postawić na wieczorny wypoczynek. Po ciężkim tygodniu należy się to każdej osobie, zatem wynagradzaj się w ten sposób i postaw na ten y, odpoczynek. Nieważne, czy to będzie film, czy to będzie relaks w miłym towarzystwie, najważniejsze, aby się wynagradzać. Ostatnio przy losowanych przesłań anielskich bardzo często dostawaliście właśnie to, tą wskazówkę od aniołów, że należy się wynagradzać, także pamiętaj o sobie. Nie zapominaj, bo w przeciwnym wypadku podświadomość zrobi ci tutaj psikusa i ciężko ci będzie po prostu realizować się w swoim życiu. Generalnie dzisiaj też możliwość jest spotykania niechcianych tajemnic, a z czym to się wiąże? Z tym się wiąże, że ta niechciana tajemnica ym, może obrócić się przeciwko tobie. Yy, dlatego jeśli kogoś zobaczysz w jakiejś yy, dla niego nieciekawej sytuacji, yy, zmykaj, gdzie pieprz rośnie. Będzie poza tym możliwość, aby polepszyć sobie swoje życie i tutaj zarówno aspekty numerologiczne o tym mówią, jak i astrologiczne, także tutaj warto będzie się spiąć w sobie i pewne działania wdrożyć w życie. Poza tym osoby, które posiadają w swoim pentagramie urodzeniowym, bez względu na jakim poziomie, dwójkę bądź szóstkę, nadmiar i przesyt w obowiązkach w dniu dzisiejszym może y, Ciebie dopaść. Mało tego, może dopaść Ciebie przesyt nawet w temacie wykorzystywania. Jeśli zauważysz takie aspekty, tupnij w końcu nogą i odetnij się od tego kodu numerologicznego, żeby w końcu przestał w Twoim życiu się on manifestować. Nie wolno wykorzystywać ani nikogo, a tym bardziej sam siebie nie pozwól wykorzystywać w żadnej sytuacji, ok? Dziś, w dniu dzisiejszym osłabioną mamy czakrę sakralną, dlatego zalecam w kominku zapachowym użyć olejku pomarańczowego, jaśminowego bądź też magnolię. Tak jak wspomniałam, księżyc mamy w dniu dzisiejszym w raku. Odnośnie roślin daje to przepiękne aspekty, możesz przy nich robić wszystko. Dbać, pielęgnować, podlewać, odżywiać, yy, yy, przesadzać.
I tutaj ta roślina w dniu dzisiejszym, cokolwiek z nią zrobisz, będzie mega szczęśliwa. Roślina będzie się świetnie rozwijać, rewelacyjnie później będzie po prostu wzrastać i kwitnąć. Także jeśli coś planowałeś, to koniecznie w, w raku przy roślinkach możesz sobie tutaj, y, y, możesz ten czas właśnie spędzić wśród roślin, upiększając y, i ich życie. Pod względem diety, pod względem diety z całą pewnością warto dzisiaj zajadać się ogórkiem, sałatą, arbuzem. Sprawdzajcie daty przydatności, bo zwiększa się tendencja do zatruć pokarmowych, do jakichś wzdęć, do obrzęków, także tutaj uwaga. Poza tym w kuchni będzie ci się dobrze gotować dzisiaj. Będziesz kulinarnie dogadzać każdemu i druga strona będzie to doceniać, także rewelacyjna współpraca tutaj na polu kuchennym będzie się działa. Pod względem ubioru z całą pewnością jakieś krzykliwe stroje dzisiaj raczej nie wchodzą w grę. Będzie szaro, będzie zachowawczo, ale w tym się będziesz akurat dobrze czuć. Na pewno miękkie tka- tkaniny, wełny, jedwabie, satyna. Motywy kwiatowe i desenie jakieś drobne. Tutaj na pewno będzie można sobie przemycić, do tego cię będzie ciągnąć. Podkreślenie talii, podkreślenie biustu dzisiaj taka tendencja się pojawia. Z całą pewnością biżuteria pamiątkowa, jeśli dawno była nieużywana, to dzisiaj po nią sięgniesz. Pod względem medycznym osłabiona klatka piersiowa, przełyk, żołądek, układ trawienny, wątroba. Problemy mogą się właśnie pojawić z całym układem trawiennym, trawiennym, niewłaściwe jakieś odżywianie w dniu dzisiejszym da Ci znać. Także zastanów się, czy nie warto zmienić jednak swojej diety na, na bardziej warzywną. Co tutaj jeszcze? Możliwość, tendencja do przejadania się, dolegliwości żołądkowe oraz wypadki w domu. Także jeżeli będziecie się krzątać po tej kuchni, to uwaga, aby właśnie sobie jakiejś kontuzji się nie nabawić. Kolor dnia mleczny, perłowy, delikatnie odcienie złotego i żółtego. Kamień, który w dniu dzisiejszym będzie dobry, to bursztyn. Właśnie jakoś tak podświadomie dotknęłam się. Mam na sobie bursztyn, notabene prezent od mojej mamy, przepiękny. Mm, dziękuję. Mamuś, dziękuję.
Czyli tak, kamień dzisiaj bursztyn, koral yy, czy kamień księżycowy. Karta dnia. Karta dnia, bardzo lubię kartę maga. Dlaczego? Już Wam powiem. Karta dnia mówi o tym, aby w końcu przejąć inicjatywę, nie bać się, odważnie kroczyć do przodu, odważnie się realizować. Jeśli wiesz, co chcesz osiągnąć, to właśnie dzisiaj ta energia Tobie sprzyja. Los wybitnie dzisiaj Cię kocha i będzie wszystko robił, żebyś szedł we właściwym kierunku. Przed Tobą generalnie doskonały dzień, gdzie jego energia podsyci rozpoczęte dzisiaj właśnie działania. Dyskutuj, negocjuj, sam się przekonasz, że naprawdę posiadasz wielkie zdolności i umiejętności. Warto je zatem wykorzystać. Nie obawiaj się tutaj ryzyka w dniu dzisiejszym, a jeśli jeszcze nie wiesz, czy jesteś na właściwej drodze życia, to los Ci dzisiaj da sygnał, zatem miej oczy, uszy otwarte. Pod, pod kątem zdrowia karta ta mówi, że witalność i energia życiowa dzisiaj będzie na dobrym poziomie, ale zwróć uwagę na układ oddechowy i nerwowy, aby nie wywołać sobie chorób właśnie w tych tematach. Zatem życzę Ci cudownego piątku, niech się zadzieje wszystko to, co dla Ciebie najlepsze. I działaj, działaj, karta maga Ci sprzyja. Rozpoczęte dzisiaj przedsięwzięcia mają bardzo dużą szansę na sukces w przyszłości. Zatem do dzieła. Pozdrawiam Cię serdecznie i do następnego. Pa, pa!